Cześć, siemano, ja jestem Volton i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, dziękuję. A dzisiaj wam pokażę, jak stworzyć dobrze e, działające państwo. Oczywiście pierwsze, co, e, co będziemy potrzebowali, to zgoda od tutejszych e, mieszkańców. A więc ja to teraz szybko zrobię. Zgódź się, zgódź się, zgódź się, zgódź się, zgódź się, chodź tu, chodź tu. A więc jak już teraz się zgodziliśmy z tutejszymi osadnikami, to czas się zgodzić z tutejszym rządem. Zgódź się, zgódź się, zgódź się, zgódź się, zgódź się, zgódź się, zgódź się. Już się zgodziliśmy ze wszystkimi tutaj osadnikami i z całym tutejszym rządem, a więc teraz czas wprowadzić nowy rząd. Um, oczywiście ja polecam komunizm, e, chociaż w prawdziwym życiu oczywiście, że nie. No, ale ja sobie to teraz wprowadzę i za chwilę do Was wrócę. Ty to dostajesz, ty też, ty też i ty też. Jak już teraz mamy wprowadzony komunizm, to czas wprowadzić nowe zasady. Ja już myślę, że wprowadziłem już swoje reguły um, i myślę, że teraz można się pobawić w oczywiście religię. I tutaj um, możecie sobie wymyślić, co chcecie. Um, może to być kompletnie y, coś z dupy wziętego, albo może to być jakaś religia, która już istnieje. Dobra, ja już myślę, że mam już swoją religię stworzoną, a więc teraz czas na obronę. Obronę możecie stworzyć w parę sposobów. Możecie ją stworzyć armią oraz możecie ją stworzyć murami. W tym przypadku zrobię obydwa, obydwie rzeczy. Do budowania murów um, oczywiście należą dwie zasady. Um, <clears throat> jak najbardziej używajcie Creative'a oraz um, mury nie służą tylko do tego, żeby um, chronić ludzi, służą też do tego, żeby nikt się nie wydostał z państwa. A więc mur stworzony, nie chciałem się robić wszystkiego, bo jestem bardzo leniwy. Um, ale jeżeli już mamy stworzony mur, um, To możemy teraz zacząć już z naszą armią. Dobra, skoro e, musimy stworzyć armię, to stwórzmy sobie ją na przykład tutaj. O. A czekajcie, czekajcie, czemu oni atakują? Czemu oni ich atakują? Czemu, czemu? Um, a więc okazało się to nie być zbyt e, dobrą taktyką, żeby mieć armię, bo może ona zaatakować twój własny kraj, e, więc nie polecam. Mm, ale myślę, że e, też obrona jest bardzo ważna przed atakami z góry. Na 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 na. A więc tak, moi drodzy, um, rządzi się państwem. Już, czekajcie. A więc tak, moi drodzy, rządzi się państwem. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, dziękuję. Um, I może się pojawi jeszcze kolejny filmik. Oczywiście e, ten filmik został stworzony tylko dla żartów, e, bo czemu nie? Oczywiście mam backupa stworzonego. Ta wioska nie jest em, całkiem zepsuta na nic. Ona też e, znowu powróci w innym świecie, więc em, no nie musicie się o to martwić. Em, I też nie musicie się martwić o wieśniaków, bo oni nic nie znaczą. A więc tak, zostawcie łapeczkę w górę z dzwoneczkiem, dziękuję. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Czekajcie. Cześć!